Zanim tę radosną nowinę powiemy, wszystkim tu zebranym bardzo dziękujemy, że przybyli do nas, bo rzeczy ciekawe będziemy przedstawiać, co się działy dawno. Bacznie tylko pilnie nadstawić nam ucha, żeby co mówimy, dobrze było słychać. Oto Bóg Ojciec zlitował się nad światem. Zesłał Syna swego, by stał się nam bratem, aby nas wykupił od grzechu Adama, byśmy kiedyś mogli przejść przez nieba bramę. Powiemy dziś Państwu, w jakim przyszedł stanie i kto przybył pierwszy na to powitanie i jakie ofiary dla Pana złożyli. Wszystko to ujrzycie, jakbyście tam byli. Niedaleko miasta, które zwą Betlejem, które się znajduje w palestyńskiej ziemi, strzegli o północy swych owiec pasterze, przed snem odmawiając wieczorne pacierze. Gdy mówili pacierz, przyszedł do nich anioł z wieścią, by się każdy z nich Bogu pokłonił. Pokłonił się Bogu, małemu dzieciątku, co się narodziło w żłóbku niebożątko.
Pij spokojnie, ja czuwam nad trzodami. Będę śpiewał, będę nucił i czas do poranka piosenkami krócił. Dołożę trochę drewna do ogniska, by nie zmarzły nam nożyska. Dla Boga niebo się pali, z nieba wstępują anieli biali. Antek, wstawaj, koniec świata blisko, uciekać trzeba. Nic się nie bójcie, dobrzy pastuszkowie, wielką nowinę wam powiem. Tutaj w stajence, w polu i w chłodzie mały Jezus się narodzi. Tej nocy, co się dziecię narodziło, przyniosło nadzieję i miłość. Pierwsi słyszycie radosną nowinę, pierwsi ujrzycie niebieską dziecinę. Nie lękajcie się, pasterze, niechaj każdy dary bierze, żeby złożyć je w stajence Jezusowi i Panience.
Był pastuszek bosy, na fujance grał, pasał w górach owce i w szałasie spał.
Nagle aniołowie z nieba wzięli, przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży, dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą niebo płonie, a na niebie gwiazd od gwiazd od gwiazd, a na niebie blask od gwiazd, od gwiazd. Pastuszek bosy, zimne nóżki miał, ale dobry anioł ciepłe butki dał. Wziął pastuszek owce, pobiegł tak jak wiatr przed siebie, a na niebie pierwszej gwiazdy blask, a na niebie pierwszej gwiazdy blask. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży, dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą niebo płonie, a na niebie pierwszej gwiazdy blask, a na niebie pierwszej gwiazdy blask.
Panu dzisiaj od nas ma być cześć oddana. Pójdźmy do Betlejem witać tego Pana.
Weźmy dary, kto z nas ile może, damy dzieciąteczku w najwyższej pokorze. Chociaż ubożutne te ofiary, Bóg patrzy na serca, nie na dary. A teraz ruszajmy witać Boga, bo jeszcze przed nami długa droga.
Ucieszyli się pasterze z tej nowiny. Śpieszą, śpieszą radośnie do dzieciny. Dary dla dzieciątka zabierają i tak po drodze śpiewają.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.
Witaj, dzieciąteczko, my skarbów nie mamy, lecz przyjmij pokłony, które ci składamy.
Tam aniołki już śpiewają, a Mateńka święta swojemu synkowi kołysankę szepta.
Luli, luli, moje kochanie, masz tu miękkie, białe posłanie. Nim słonko wstanie, śpij spokojnie, synku mój, moje kochanie. Śpij, dziecino moja mała, będę ciebie kołysała. Do serduszka cię przytulę, kolędę zaśpiewam czule. Lulajże Jezu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu z płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu z płaczu utulaj. Mój syneczku, wielki Boże, tyś taki nieduży. Będę chronił cię przed światem jako ojciec duszy.
Utulił się synek nasz Maryjo i ty zaśnij, odpocznij sobie, a ja będę przy was czuwał. Czy coś słyszysz? Ktoś się zbliża do stajenki.
Witaj, dzieciąteczko, my skarbów nie mamy, lecz przyjmij pokłony, które ci składamy. Tak się cieszę, dzieciąteczko, że zostaniesz z nami, że przyniosłem ci w podarku koszyk z jabłuszkami. A ja chlebek ci przyniosłem, świeżo upieczony, byś głodny nie był. Jezus dzisiaj narodzony. Popatrzcie do stajenki idą trzej królowie, w pięknych szatach, koronach na głowie. Hej pasterze, zróbcie miejsce dla zamorskich króli. Boże Dziecię wszystkich przyjmie, każdego przytuli.
Choć to stajnia, a nie pałac, tu się gwiazda zatrzymała.
Przybyliście w samą porę.
W moim domu, hen daleko, słyszałem o tobie. Witam ciebie, królu dziecię położone w żłobie. Gwiazda twoja mnie do ciebie prosto prowadziła. Złoto w darze ci przynoszę, dziecineczko miła.
Ja przyniosłem ci kadzidło, wonne i pachnące, by cię uczcić, Boże Dziecię na sianku leżące.
A ode mnie wonna mira, dla ciebie zebrana, bo z wielkiego nieba zstąpił, aby cierpieć za nas.
Jezusa Narodzonego wszyscy witajmy. Jemu po kolędzie dary wzajem oddajmy. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Jezusa Narodzonego wszyscy witajmy. Jemu po kolędzie dary wzajem oddajmy. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Niech wam Bóg zapłaci, goście moi mili, żeście Jezuska tak pięknie uczcili. Słuchać waszych kolęd dla Niego uciecha. Spójrzcie, jak się do was milutko uśmiecha. Zostaniemy przy szopce, chociażby do rana, by się z nami cieszyła dziecina kochana. Bądź nam, Jezu, pochwalony za Twe narodzenie. Przyjmij hołdy i pokłony, wszystkim ludziom daj zbawienie. Cieszmy się i pod niebiosy wznośmy razem miłe głosy. Bo wesoła dziś nowina, czysta Panna rodzi Syna. Bijcie w trąby, trąby grajcie, a Jezusa przywitajcie nowonarodzonego. Bijcie w trąby, trąby grajcie, a Jezusa przywitajcie Narodzonego. Dzisiaj go tu przywitajmy i wesoło zaśpiewajmy. Witaj śliczne niewiniątko, zesłane z nieba dzieciątko. Bicie w kozły trąby grajcie, a Jezusa przywitajcie nowonarodzonego. Bicie w kozły trąby grajcie, a Jezusa przywitajcie nowonarodzonego. Tyś jest synem najwyższego, Tyś Panem świata całego. Przez Twe święte narodzenie odpuść grzechy, daj zbawienie. Bijcie w kozły, w trąby grajcie, a Jezusa przywitajcie nowonarodzonego. Bijcie w kozły, w trąby grajcie, a Jezusa przywitajcie nowonarodzonego. Bijcie w kozły, w trąby grajcie, a Jezusa przywitajcie nowonarodzonego.
Mary and Joseph arrived at Bethlehem. The star was a sign that the King of the world had been born.
Joy to the world, the Lord is come. Love, receive her King. Every heart, every room, and heaven nature sing, and heaven nature sing, and heaven and nature sing. Joy to the world, the Lord is come. The world will sing her King. Let every heart, let every room, and heaven nature Sing, and heaven nature sing, and heaven and heaven and nature sing.
Do not be afraid. Today, Jesus has been born.
Where can we find him?
Just follow the star.
Come on, let's go to find Jesus.
I'm so tired. How much longer do we need to travel before we find him?
Let us not give up hope. I think the star is getting lower in the sky. Come on, let's hurry up. Silent night, holy night, all is calm, all is bright. Round your virgin mother and child, holy infants on tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. Silent night, holy night, all is calm, all is bright. Round your virgin mother and child, holy infants on tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace.
We are so happy to be here with you and Jesus.
We are happy you are here to share our joy.
This is a day we will always remember.
At last we Have found you. Here is my gift for the Savior, a casket of gold. I bring you frankincense.
And here is my gift, myrrh, a precious spice.
And approach a gift to a little
I'm sure the baby Jesus is very happy with all of your gifts, but most of all because you have given him your hearts as well. And that is the story of the first Christmas.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Glad tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and a cup of good cheer. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.